Prowadził Wronik. Jak większość ludzi, którzy mieli coś wspólnego ze sportem, prowadził samochód doskonale. Spokojnie, nie robił żadnych gwałtownych manewrów. Refleks, który wyrobił sobie na ringu, także i za kierownicą pozwalał mu zawsze trafnie ocenić sytuację. Jeździł bardzo pewnie. Miał cechę typową dla dobrych kierowców. Nie brawurował wtedy, kiedy to było niepotrzebne. Nie próbował nikomu imponować, jak to zwykle czynią wszyscy niedzielni kierowcy. Przestrzegał pedantycznie przepisów i nieraz oglądał dumną minę kierowcy w wyprzedzającym go trabancie. Nie spieszył się, kiedy nie było to konieczne. Teraz też jechał spokojnie. Dostali Mercedesa trzysta. Stary typ o obłych kształtach, z tyłem półokrągłym jak olbrzymia gruszka, długi, wielki samochód, który na dobrą sprawę najlepiej wyglądałby w kondukcie pogrzebowym. W kolumnie transportowej było kilka różnych typów szybkich samochodów. Były bardzo szybkie Mercedesy, najnowsze modele o trapezowych kształtach, marzenie każdego badylarza, były trochę starsze modele sprzed dwóch, trzech lat z podrasowanymi silnikami, które doskonale nadawały się do pościgów w mieście, kiedy o wszystkim decydują przyspieszenia i łatwość manewrowania. Mercedes typ trzysta był tylko jeden. Do akcji w mieście zupełnie się nie nadawał. Osiągał co prawda łatwo dwieście kilometrów na godzinę, ale był zbyt ciężki, aby można nim było sprawnie manewrować po zatłoczonych ulicach. Przy ostrym skręcie kładł się na wewnętrznych kołach. Zewnętrzne unosiły się do góry i samochód zaczynał jechać na dwóch kołach. Wronik przejechał już kiedyś w ten sposób kilkadziesiąt metrów i mało nie wylądował na dachu. Od tego czasu Mercedesa trzysta używano w mieście najczęściej do odwożenia szefa na ważną konferencję albo do przywiezienia piwa. Na szosie natomiast był to samochód bezkonkurencyjny. Na długich trasach szedł znakomicie, równiutko, cicho, z łatwością osiągając stałą szybkość podróżną w granicach stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. A kiedy było to konieczne, na polskich szosach nie bardzo zresztą możliwe, mógł osiągnąć szybkość do dwustu dwudziestu kilometrów na godzinę. Taki właśnie dostali na drogę. Bolski rozsiadł się wygodnie w fotelu. Jechało się na tym jak na kanapie. Jechali z szybkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę, ale zupełnie nie czuło się szybkości. Wóz sunął cichutko, bez żadnych wibracji, amortyzując delikatnie nierówności szosy za Modlinem. Zielone lasy, niczym kolorowe mgły, migały za oknami. Bolski wyciągnął książkę i zaczął czytać. Robił to często w drodze, kiedy chciał uspokoić myśli i odprężyć się trochę od ciągłego myślenia o sprawie. Miał kilka swoich ulubionych książek, ale najchętniej wracał do Colas Breugnon Rolanda. Czytał i uśmiechał się. Popić przed pracą, popić po pracy, piękne życie. Widzę wkoło siebie ludzi gniewnych i słyszę wyrzekania. Wypominają mi, żem się nie w porę wybrał ze śpiewaniem w tak smutny czas. Nie ma żadnego smutnego czasu, są tylko smutni ludzie. Nie zaliczam się do tej bandy. Bogu dzięki.
Czytał dalej i jednocześnie myślał, po co ludzie się mordują, nienawidzą, marnują życie na zgryzoty, które jakże często sami sobie wymyślają na podstawie nie wiadomo jakich kompleksów. Wronik zapytał znad kierownicy. Kryminał? Nie. O miłości? Tak, o miłości. Lubię o miłości. Kto kogo? Co kto kogo? No, kto kogo kocha? Bolski uśmiechnął się. Wszyscy się kochają. To jest książka o miłości do życia. Też dobrze, nie czytałem. Lubię takie książki, w których coś się jednak ludziom w życiu podoba. Nie znoszę płaczliwych rozmamłań. Co który złapie za pióro, to zaraz żali się, że mu nie idzie, że świat paskudny, że ma kaca albo w najlepszym wypadku, że go ktoś porzucił. Tak na co dzień to całkiem na wesoło lubią się napić. Śpią z dziewczynami, a potem, kiedy są sfrustrowani, biorą się za literaturę. I te wszystkie książki później takie stękające, jakby nie było na świecie żadnego człowieka, któremu się w życiu powiodło. Nie lubię miękkich ciapciaków, obywatelu kapitanie. Ja też. Bolski spojrzał na kierowcę. Wronik, czy wy byście się przypadkiem nie ogolili? Golę się zawsze w sobotę, obywatelu kapitanie. Pół godziny temu minęli Płońsk, jechali teraz szeroką, nowo wybudowaną szosą w kierunku Nidzicy. Wronik utrzymywał stałą szybkość w granicach stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Zadźwięczało radio. Tu zero trzy osiemdziesiąt dwa. Wzywam siedemdziesiąt osiem siedemnaście. Wzywam siedemdziesiąt osiem siedemnaście. Czy mnie słyszysz? Zgłoś się, odbiór. Bolski przekręcił lusterko, w którym ukryty był mikrofon. Tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście. Tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście. Słyszę cię doskonale. Odbiór. W głośniku rozległ się teraz głos majora. Spóźniliśmy się, kapitanie Bolski, powtórzył major. Dziś koło południa na pustej plaży koło Kamiennego Potoku znaleziono rzeczy i torebkę z dokumentami Kostrzewskiej. Z dowodu wyrwane jest zdjęcie. Ubranie porzucone w nieładzie na brzegu. Co sądzicie o tym? Odbiór. Wronik zwolnił, jechali cichutko. Bolski milczał dłuższą chwilę. Ja się tego bałem, ale nie mogłem zrobić nic szybciej. Dopiero dziś dostaliśmy meldunek, mówił z trudem. Rozumiem. Zrobiliście wszystko, co było można. W końcu to ja przecież twierdziłem, że cała ta sprawa to wymysł bujnej wyobraźni dziecka. A zresztą jeszcze nie wiemy, czy ona rzeczywiście utonęła, czy ją utopiono i czy Włoch ma z tym coś wspólnego. Zarządziłem poszukiwanie zwłok. Co proponujecie? Odbiór. Ferretti jest nad morzem. To wszystko razem ciągle wydaje mi się zbyt proste. Proszę o zezwolenie na dalszą jazdę do Gdańska. Oczywiście, tylko uprzedzam. Dopóki przeciwko Włochowi nie będzie konkretnych dowodów, nie można go zatrzymać. Wiecie, jakie później mamy korowody z tymi sprawami.
Tak jest, zrozumiałem. Jadę dalej. Wyłączył mikrofon. Milczał. Wronik mruknął z nad kierownicy. Co oni się tak cackają z tymi zagranicznikami? Zamknij się. Bolski był bardzo zdenerwowany. Wronik natychmiast przyspieszył. Jechali z szybkością stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przejechali już przeszło sto pięćdziesiąt kilometrów. Do Gdańska pozostało niecałe dwieście kilometrów. Bolski spojrzał na zegarek. Była godzina trzynasta trzydzieści. O godzinie osiemnastej Włoch odlatuje z Okęcia. A więc, aby zdążyć, musi zaraz wracać samochodem do Warszawy. Szosy są obstawione, podadzą mu trasę przejazdu sportowego Fiata sto dwadzieścia cztery. Bolski nie wiedział jeszcze jak, ale zdawał sobie sprawę, że musi wymyślić jakikolwiek pretekst, pod którym mógłby zatrzymać Ferrettiego. W międzyczasie może zresztą znajdzie ciało albo wyjaśni się inaczej sprawa znalezionych dokumentów i ubrania Kostrzewskiej. Jedź dalej, powiedział do Wronika. Połączył się z Gdańskiem. Tu osiemdziesiąt siedem siedemnaście. Co z samochodem M I zero zero osiemset czterdzieści trzy? Proszę o dokładne informacje. Meldować co parę minut. Odbiór. Dyżurny oficer Komendy Wojewódzkiej w Gdańsku odezwał się natychmiast. Tu Mewa. Samochód marki Fiat sto dwadzieścia cztery Sport z podanymi znakami stoi pod hotelem Monopol w Gdańsku. Prowadzimy stałą obserwację. Czy mnie zrozumiałeś? Odbiór. Tak. Poślijcie w ten rejon kilka radiowozów i wywiadowców po cywilnemu. Sprawdźcie w hotelu, czy nie mieszka tam Włoch o nazwisku Ferretti. Przeszukajcie lokale według podanej fotografii. Przyspieszcie poszukiwania właścicielki ubrania na plaży koło Kamiennego Potoku. Sprawa bardzo pilna. Liczą się minuty. Nie wyłączam się. Jestem stale na linii. Meldować o każdym nowym szczególe. Odbiór. Zrozumiałem. W samochodzie zapanowała ciężka, pełna napięcia cisza. Wronik przyspieszył. Strzałka szybkościomierza przekroczyła sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Bolski myślał gorączkowo. Wszystko wskazywało na to, że jest już za późno. Czyżby ta mała Dorotka miała rację? Zastanawiał się. Telefon Kułackiej, Włoch na wybrzeżu, papiery Kostrzewskiej na plaży. A do tego jeszcze ta stara w Szczecinie, która wyraźnie coś kręciła. Wszystko układało się w niby przypadkowy zbieg okoliczności i ten fakt właśnie nie dawał mu spokoju. Nie lubił sytuacji, w których za dużo jest przypadków, szybko po sobie następujących. To uczucie nie pozwalało mu zrobić w tej sytuacji rzeczy najbardziej prostej – zrezygnować z jazdy do Gdańska, zostawić Włocha pod obserwacją i czekać na niego w Warszawie. Jednocześnie zdawał sobie sprawę, że jadąc dalej postępuje nieracjonalnie. Był to jednak jeden z tych momentów, kiedy Bolski postępował wbrew logice, na wyczucie. A wiedział z licznych przypadków, że to wyczucie na ogół go nie myliło. Wronik jechał bardzo szybko. Milczeli obydwaj. Minęli Nidzicę, Olsztynek, potem Ostródę. Mknęli teraz po mazurskich szosach wśród lasów i jezior, na których błyszczały w oślepiającym słońcu białe żagle.
Jest godzina czternasta dziesięć, obywatelu kapitanie, odezwał się niepewnie Wronik. Jeżeli Włoch ma zdążyć na samolot w Warszawie i jeszcze przed tym zabrać bagaże z hotelu, musi już wyjechać z Gdańska. Inaczej nie zdąży. Bolski bez słowa nacisnął włącznik mikrofonu. Tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście. Co nowego? Odbiór. Bez zmian. Samochód stoi przed hotelem. Przejrzano okoliczne biura i kawiarnie. Włocha nigdzie nie ma. O plaży nic nowego też nie wiemy. Przed południem na plaży nie było zbyt wiele ludzi. Dziś jest duża fala. Mało kto się kąpie. To jest zresztą odcinek plaży mało uczęszczany. Rzeczy znalazła para wczasowiczów, którzy byli na spacerze. Jakie dalsze rozkazy? Odbiór. Prowadzić poszukiwania. Posłać nurków w rejon plaży. Odbiór. Motorówka z nurkami płynie na miejsce, ale fala jest za duża na prowadzenie dokładnych poszukiwań. Przy takiej fali zresztą ciało musi być lada chwila wyrzucone na brzeg. Meldować dalej. Jestem na linii. Bolski spojrzał na zegarek. Była godzina czternasta trzydzieści. Jechali bardzo szybko. Świst opon i pęd powietrza zagłuszał wszelkie zewnętrzne odgłosy. Wysoko w górze, na zupełnie bezchmurnym niebie, Bolski zobaczył białą smugę odrzutowca. Drgnął. Zatrzymaj się, powiedział do Wronika. Ten spojrzał zdziwiony. Stanęli. Tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście, tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście. O której godzinie odlatuje najbliższy samolot z Gdańska do Warszawy? Nie wiem, zaraz sprawdzę, odpowiedział oficer dyżurny z Gdańska. Stali wśród lasu. Parowały rozgrzane opony. Był upał, męczący, cichy upał, kiedy wszystko zastyga w gorącym powietrzu. Ani jednego powiewu wiatru. Smuga po odrzutowcu rozpływała się po niebie w przedziwne białe obłoki. Wronik zapalił papierosa. Bolski niespokojnie spoglądał na radiostację. Tu Mewa, tu Mewa. Najbliższy samolot do Warszawy odlatuje z Wrzeszcza o godzinie piętnastej. Odbiór. Zrozumiałem. Poślijcie natychmiast radiowóz na lotnisko. Sprawdźcie telefonicznie, czy wśród pasażerów znajduje się mężczyzna o nazwisku Ferretti. Nie wyłączam się. Czekali dwie minuty. Tu Mewa, zachrobotało w głośniku. Radiowóz wysłany. Telefon lotniska zajęty. Nie mogę się dodzwonić. Musicie, Bolski mocno zaakcentował to słowo. Musicie się natychmiast dodzwonić. Czekam. Za chwilę ponownie odezwał się Gdańsk. Zgadza się. Ferretti z żoną znajduje się na liście pasażerów. Radiowóz dojeżdża już do lotniska. Czy zatrzymać Włocha? Nikogo nie zatrzymywać. Wyślijcie samolotem wywiadowcę. Niech przejmie bezpośrednio obserwację. Jeżeli ja nie zdążę do Warszawy, a Włoch będzie odlatywał z Okęcia o godzinie osiemnastej do Paryża, niech zatrzyma go pod jakimkolwiek pozorem. Zrozumiałeś? Odbiór. Tak jest, ale obywatelu kapitanie, na zatrzymanie cudzoziemca potrzebne jest specjalne zezwolenie.
Wiem, biorę to na siebie. Wykonać. Dyżurny z Gdańska nie wyłączył się jeszcze. Powiedział niepewnie. W radiowozie są sami mundurowi. Nie zdążymy podesłać cywila. Odbiór. To niech się przebierze na lotnisku w cokolwiek. W mundur lotu, w starą babę, co chcecie. Czy ja mam was uczyć? Bolski zaczął tracić swój stoicki spokój. Aha, o której samolot ląduje w Warszawie? Rozkładowo przychodzi na Okęcie o godzinie szesnastej trzydzieści. Chyba nie będzie opóźnienia, bo pogoda jest doskonała. Nie opowiadajcie mi o pogodzie. Wykonać. Wyłączam się. Milczał chwilę. Wronik palił jednego papierosa po drugim. Stali dalej wśród rozgrzanego, pachnącego lasu. Bolski połączył się z Warszawą. Tu siedemdziesiąt osiem siedemnaście. O godzinie szesnastej trzydzieści samolotem z Gdańska ląduje na Okęciu poszukiwany Włoch. Leci z nim wywiadowca. Przejmijcie obserwację. Wywiadowca wie, co ma robić. Wracam do Warszawy. Spojrzał na zegarek. Brakowało dziesięciu minut do godziny piętnastej. Ferretti ląduje na Okęciu o godzinie szesnastej trzydzieści. O siedemnastej, siedemnastej dziesięć będzie w hotelu po bagaże. Mieli więc dwie godziny i dziesięć minut czasu. Razem sto trzydzieści minut i dwieście czterdzieści kilometrów do Warszawy. Aby zdążyć, musieli więc jechać z przeciętną szybkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę, co w praktyce oznacza, że na odcinkach prostych muszą jechać przeszło sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wronik, powiedział spokojnie Bolski. O godzinie siedemnastej zero pięć jesteśmy przed hotelem Warszawa na Placu Powstańców w Warszawie. Zrozumieliście? Tak jest, obywatelu kapitanie. Jeżeli tylko ta cmentarna bryczka się nie rozleci. Włączył silnik, poczekał chwilę, aż nabierze równych obrotów. Zakręcił wolno. Zapięli pasy bezpieczeństwa. Nacisnął gaz.